Chciałbym Wam opowiedzieć o wierszu Metafizyka z tomu Idee. Ten tom Idee, malusieńki tomik, graficznie opracował Tadeusz Burniewicz, zwany Burym. Ukazał się w Olsztynie w 1991 roku i zdobył rok później jedną z najważniejszych nagród poetyckich jako najlepsza książka poetycka w Polsce roku 1991. Byłem bardzo zdziwiony, no i oczywiście zadowolony, bo ten tomik, skromnie wydany, jest w ogóle jedną z ostatnich książek, a na pewno książek poetyckich, wydanych przez wydawnictwo Pojezierze, które wtedy już padało, bo był ten okres zmiany ustroju, kiedy wydawnictwa utrzymywane przez państwo czy przez samorządy literackie tego typu upadały, bo ludzie nie mieli głowy do czytania książek i przede wszystkim kupowania i oczywiście wolny rynek miał swoje prawa i tak się złożyło, że nawet musiałem zapłacić po raz pierwszy za skład moich wierszy do tych książek. Nie pamiętam, ile to było, 600 zł czy ileś tam. Zapłaciłem, bo miałem te pieniądze, cieszyłem się, że tom się ukaże i potem nagle niespodziewana ta nagroda. Muszę wam też powiedzieć, że ten tomik kosztował 6700 zł, bo taka była <laughs> inflacja. W związku z tym ktoś by powiedział w naszych czasach strasznie duża cena. Można powiedzieć, że bardzo, bardzo dobra pensja, jeżeli chodzi o Olsztyn. Można żyć, nie umierać. W ten tom zawierał wiersze pisane między 1986-7 rokiem a 1989 Rokiem. A w związku z tym młodszym, a wydaje mi się, że tylko raczej młodsi ludzie trochę mnie wysłuchają, muszę powiedzieć, że wtedy był ten czas dekadencji, upadku głębokiego PRL-u, Polski, jak to się mówi, socjalistyczno-komunistycznej, czyli Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, ale pojawiały się już pierwsze takie zapowiedzi, iskierki zmiany. Gospodarczo leżeliśmy, nie było nic w sklepach, ale już pod koniec lat 80. wprowadzono reformę Wilczka, gdzie mimo ustroju komunistycznego został wprowadzony liberalizm polegający na tym, że już można było zakładać przedsiębiorstwa, warzywniaki, no i ludzie zaczęli kombinować, wyjeżdżać za granicę, sprzedawać, handlować, szukać możliwości zarobku, więc komunizm upadł dlatego przede wszystkim, że ustrój gospodarczy, system gospodarczy upadł i elita, do której również należeli przedstawiciele Kościoła, musieli, tak samo i opozycja, znaleźć nowe formy współżycia społecznego. W związku z tym doszło do obrad Okrągłego Stołu, o czym ja jeszcze wtedy nie wiedziałem, ale coś czułem w swojej pesymizmie, bo myślałem, że nic się nie uda, że jednak te jaskółki odmiany, odnowy nie odlecą. I te wiersze zawarte w tym tomiku Idee, tytuł jest charakterystyczny i istotny, właśnie mówią o tej mojej postawie wobec państwa polskiego, wobec ojczyzny, wobec rodziny, wobec Warmii i Mazur w dramatycznym czasie, kiedy nadziei było mało, ale zaczęło się coś ruszać w naszym życiu społecznym, politycznym. I mamy tutaj wiersze jednocześnie katastroficzne, groteskowe, nadrealistyczne, mówiące o tkance społeczno-politycznej, z takimi uwagami, że jednak ten nadrealizm, ta groteska tej rzeczywistości naszej społeczno-politycznej, a również psychologicznej, nagle pęknie i coś się narodzi. Ale jeszcze nie wiedziałem co. Byłem pesymistą, ale czułem całym sobą, bo w poezji pisze się całym sobą, a nie tylko intelektem, nie tylko sercem, że musi coś nadejść. I dlatego tutaj między innymi jest taki poemat zatytułowany Jasnowidz. Pewne rzeczy nawet udało mi się przeczuć. I ten wiersz Metafizyka który zaraz przeczytam, jest wierszem, który opisuje idealne państwo, ale pamiętajmy, że wtedy nie było idealnego państwa. Polska nie była idealnym państwem. Teraz też nie jest, ale przez jakiś czas po zmianie ustroju na demokratyczny liczyliśmy i mieliśmy nadzieję, że właśnie Polska będzie krajem prawie że idealnym. Teraz znów żyjemy w takich czasach, które znów przypominają mi właśnie ten rozkład PRL-u, pewien chaos, pewną rozpacz, a jednocześnie też i nadzieję. Nie jest przecież źle, ale jednak obserwujemy, że coś się z nami dzieje. Nie mówię o tym, co się dzieje we świecie. Pandemia, wojny, konflikty międzyludzkie. Jesteśmy znów bardzo neurotycznie, krótko mówiąc, neurotycznie ustosunkowani do chaotycznego, szybko zmieniającego się świata. Nie mamy autorytetów. Nie mamy punktów stałych, albo jak szukamy tych punktów stałych, jak niektórzy na przykład w religii czy w ideologii, to wtedy oni bardzo mocno się tego trzymają, traktując to jak coś niezbywalnego, coś, co jest przeciwstawione przeciwko innym opcjom, ludziom. Czyli zaczynamy znów bardzo ostro się różnić i coraz mniej między nami wspólnoty. A poezja, mimo że jest bardzo indywidualistyczna, to poszukuje właśnie tych wspólnych wartości, mimo że, jak powiedziałem, jest czasami bardzo osobista. I ten wiersz Metafizyka jest pewną ironią, bo tutaj dużo wierszy jest ironicznych, sceptycznych, ironią, a można powiedzieć, że właściwy tytuł tego wiersza powinien nosić nazwę Utopia albo coś innego niż utopia, ale moim zdaniem metafizyka to nie jest nauka o bycie, bo tutaj jest żart z tego, ale raczej ironiczne potraktowanie utopii. Jak my widzimy to, co jest, a jakie ono musi być, co? Na przykład to państwo. Ale rzeczywiście tytuł odnosi się do pewnego bytu stałego, który tutaj jest potraktowany w sposób, nie powiem, że szyderczy, ale ironiczny. Ale to wynika z obserwacji tamtego świata, który znów dzisiaj jest nieco podobny. Metafizyka. Państwo śmiejące się od poranku do nocy, schludne na ulicy, dokładne w socjologii, pierwsze we wzorowej krytyce, dalekie od samosądów, mądre w nauce, dziecinne w ludowej zabawie, czyste i niewinne jak płacz telewizorowy. Państwo nie stosujące w ogóle przymusu, gładkie i miękkie jak ciało ideału, leżące wdzięcznie na stronicach gazet, które wiatr podrywa do niegroźnego lotu.
Państwo śmiejące się od poranku do nocy, w idealnym więzieniu praworządnej wolności, w którym nie ma buntów, rozpaczy, donosów, kręci się po kontynencie w ludowym stroju. Państwo nie stosujące w ogóle przymusu, czyste i niewinne, jak śmiech emigracyjny. Czyli to, co wtedy obserwowałem, co potem w tym wierszu stało się takim ironicznym opisem rzeczywistości, a jednocześnie pewną tęsknotą do ładu, porządku, no i do ideału, co później i teraz też można powiedzieć, że znów jest aktualne i podkreśliłem sobie właśnie tę aktualność, bo to może nawet nie jest to groteska, nie jest to szyderstwo, ale raczej ironia. Ironia, która jednak wypływa z pewnej nadziei, woli utożsamienia się i próbą zmiany na lepsze. Ale rozum, umysł mówi, że nie jest to takie łatwe. Więc ten skok pomiędzy tamtymi latami, a to było 30 kilka lat temu, a naszą epoką jest charakterystyczny i dlatego wybrałem ten wiersz, żeby zaprezentować w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Olsztynie, a nie jakiś tomik najnowszy, bo tych tomików naprawdę dużo napisałem i wydałem, a nie jakiś wiersz nieopublikowany, gdyż jest to zarazem smutne, że wracamy do pewnych rzeczy, które powinny minąć, a jednocześnie też świadczy o tym, że poeta może pewne rzeczy tak głęboko przeczuć, wyczuć, wyanalizować, żeby one stały się aktualne w dobrym i złym za jakiś czas. Lepiej, żeby tak nie było, ale właśnie to się zdarza. To się zdarza. Tu od razu przeczytam jeszcze fragment wiersza Jasnowidz, żeby pokazać dalszy ciąg tego mojego myślenia wizyjno-romantyczno, wyprzedzającego epokę i swój czas, zanim przejdę do pewnego podsumowania tych wierszy. A więc tylko fragmenty. Jasnowidz. Na koniec ten kraj przestaje ci wystarczać. A może cały świat znów jest załamany. Linieje w starożytnym bólu rozpadającego się rozumu, bo jeżeli jeszcze możliwe jest pojedyncze życie, to los społeczeństw jest przesądzony. Poszarpane osiedla, domy jak nudy parasole, narodowe epifanie, kościoły, stuły ofiary, młodziutki kapłan Mazurzy przy pysznym ołtarzu, wierni wyciągają języki, słowo krwią się marze, opodal piją, oszukują, braci kradną, matka z córką przechodzą jezdnię, myślą o Wigilii, brat leży w rowie, jego uwolni ziemia, ciężarówka przewozi piasek, autobus zmęczenie.
Siecze, nietrwały deszcz, nikomu nie jest lepiej. Na straganach rodzą się mity i pomarańcze, w telewizji dolar zwyżkuje po ostatnich wiadomościach, ojciec piłuje deski, syn przybija wieko, babka leży na marach, wskazówki uchylają włosy. Cały wiek minął, los nie do pozazdroszczenia, z takim złem walczyć to przyjąć jego ciosy. Uczniowie biegną ze szkoły w zeszytach Grunwald i Katyń. Na koniec ten kraj przestaje ci wystarczać, a może cały świat jest odrazą twoją zagrożony. Pałac Kultury i Sztuki wdzięcznie stąpa po błocie, Kreml beczy jak apokaliptyczny poranek, w Kaliningradzie baby w chłodni przemawiają do śledzi, w Berlinie z taśmy schodzi zdezorientowany robot, w Mińsku w fabryce broni obnaża się system, w Rzymie Czerwone Brygady odnawiają Watykan, w Sofii małpo człowiek strzela do księży, w Szczecinie uciekają przed tłumem chorzy na AIDS, w Tiranie wiecują, w Pradze nabywają do obłędu i to, co realne, staje się drwiące, swobodne i niskie, a czas powraca do historii, niszcząc patos. Widzicie, wiersz napisany w 87 czy 8 roku, a w zasadzie można powiedzieć, że znów ten chaos egzystencji, rozpad pewnej rzeczywistości i próba naszego zrozumienia tego, co się z nami dzieje, z tego, co się z realnością, rzeczywistością dzieje, bo ona nam umyka, bo ona przyspiesza się więcej i bardziej niż wtedy, wiadomo dlaczego. Jest to rola, można by powiedzieć, poety zaangażowanego społecznie, politycznie, metafizycznie. A ja, będąc przez lata i w pewnym sensie nawet teraz zwolennikiem poezji, która ogarnia wszystkie aspekty życia, a więc i psychicznego, metafizycznego, społecznego, politycznego, który nie rozdziela i nie dzieli lirykę na to, że teraz liryka osobista, liryka krajobrazowa, liryka miłosna, liryka filozoficzna, namysłowa, jaką chcemy. I przechodzę od gatunku do gatunku i teraz piszę o żonie, teraz o kochance, teraz o drzewie, teraz o wojnie. Nie. Moim zdaniem jest to poparte oczywiście też innymi, bo przecież człowiek nie wyrasta z niczego, innymi dokonaniami poetyckimi. Prawdziwy, dobry wiersz, on w sobie ma, nawet jeżeli ujmuje rzeczywistość bardzo spektakularnie wąską, osobistą, ma cały bagaż doświadczenia egzystencjalnego, gdzie jest wkomponowany, niekoniecznie dosłownie, niekoniecznie na 100 stronach, może to być na jednej stronie, całe doświadczenie rzeczywistości, którą my jako ludzie mamy, ponieważ tak jak mózg nas pracuje w tej chwili, my możemy tutaj rozmawiać, ale jednocześnie mamy w sobie bagaż dzieciństwa, genetyki, doświadczeń własnych, rodzinnych, socjalistycznych, kapitalistycznych, widoki z różnych miejsc i to wszystko fermentuje w nas, a szczególnie wtedy, kiedy piszemy wiersz, prozę, powieść, malujemy obraz i może być to na przykład obraz o jakimś lesie, ale tam drzewa namalowane biorą udział w tak zwanym dramatycznym spektaklu świata. I moja poezja, którą nazywałem w różny sposób, czy poezją metafizyki doświadczalnej, czy poezją konkretu metafizycznego, czy poezją światologiczną, zawsze miała za zadanie uchwycić w drobnym czy większym wierszu, jak w kropli wody, całe światło i całą ciemność tego, co my doświadczamy jako ludzie oraz i inne istnienia, inne organizmy, bo ja traktuję całość zjawisk właśnie całościowo. Nie uważam, że człowiek jest zrobiony na Boże podobieństwo, ale czy jest właśnie tym najważniejszym stworzeniem. Wszyscy na swoim etapie jesteśmy największymi, najwyższymi stworzeniami. My, mając, dajmy na to, samoświadomość i osobowość oraz, że jesteśmy osobami dlatego, że tworzymy pewną wspólnotę, na pewno mrówki też tworzą wspólnotę, tego nie znamy, ale wiemy, podejrzewamy, czy inne zwierzęta, ale my niejako to przez to, że mamy etykę, tworzymy sztukę, która powinna zabierać, nawet w liryce miłosnej, głos albo zawierać po prostu świat na zasadzie pełnej odpowiedzialności egzystencjalnej. I tak ja właśnie pisałem tą wiersze ideę. W tym tomiku jest, nie pamiętam, około, dajmy na to, 35 wierszy. Przeczytam kilka tytułów, żeby podkreślić mniej więcej, o co mi chodziło. Dom, poemat rodzinny, Mój Olsztyn, bardzo długi poemat o Olsztynie, Polacy, reminiscencja historiozoficzna, Zapamiętane, tutaj jest refleksja o Polakach i Żydach, Mity, Olśnienie, Ekstaza prowizoryczna Jasnowidz, to są te wiersze, które, no, można powiedzieć, występują jako pewien prorok, w tym wypadku jako skromny jasnowidz, Metafizyka mięsa, bardzo istotny wiersz, Kniaźnin, Cwenarski, Narodowe pamiątki, Koniec wieku uzurpacji, Nędza utopii, czyli już to projektowanie pewnej rzeczywistości, czy jest możliwe stworzenie lepszego świata. Próbuję w tych wierszach opisać to, co zostało wymyślone i czy to się sprawdzało. Dasein, wiersz ironiczny o Heideggerze, Klaskające rączki apokalipsy, Oda w przykucaniach, baczność z warmińskiego dziennika, pustka, kiedyś, nigdy, zawsze, ostatecznie, obroty niebieskie, zakładają się jak Pascal, Holbein, Jezus, Wielki Tydzień, Wielki Piątek, kaźń, egzorcyzmy, rekwiem. Ostatnie wiersze są wierszami bardzo mocno religijnymi, w których opisuję moje odczucie, moje rozważania, ale przede wszystkim doświadczenie religijne jako doświadczenie ekstremalne, a nie na zasadzie doświadczenia, że jestem wierzący lub niewierzący, albo że chodzę do kościoła, czy nie chodzę do kościoła. Ja w ogóle jestem antyteistą oraz ateistą. Antyteista to jest człowiek, który nie wierzy i nie uznaje Boga jako twórcę człowieka i jako Boga osobowego. Czyli w tym wypadku chodzi o chrześcijaństwo, prawda? I każde inne religie, w którym uważaliśmy, przynajmniej ja, bo pochodziłem z rodziny bardzo chrześcijańskiej, sam byłem przez wiele lat chrześcijaninem takim czy innym, ale zawsze raczej heretykiem niż <laughs> typowym, ale przez wiele lat studiowałem historię wszystkich religii, nie tylko, ale to było jedno z moich takich ważniejszych doświadczeń wewnętrznych i naukowych. A więc moje podejście do odrzucenia teizmu jako wiary w Boga teistycznego, osobowego wynikło z mojego przeświadczenia, że Bóg nie jest etyczny, gdyż jeżeli ma świadomość i ma osobę, to nie mógłby doprowadzić do takiego zła na świecie, którą my, ludzie i natura sama dokonujemy. W związku z tym albo jest to demiurg zła, albo ja biorę go w nawias i odrzucam, nie dlatego, czy on istnieje, czy nie istnieje, bo na to dowodów nie ma, ale odrzucam jako człowiek, który optuje za etyką, a nie ze zawieszeniem etyki, kiedy wchodzi Bóg. Moim zdaniem Bóg co najmniej umarł w Auschwitz i w Gułagach. A to jest antyteizm. Ateista, to jest człowiek, który odrzuca każdego Boga jako stwórcę świata, rzeczywistości, z którym my mamy kontakt i w tym wypadku tu chodzi o absolut religijny, opierający się na przykład na religiach takich jak religia żydowska, islamska i tak dalej. Ja wszystkie religie monoteistyczne, bo mówimy o monoteizmie, wiara w jednego Boga, nawet tego Boga niewidzialnego, ja te religie też odrzucam ze względu właśnie powodów etycznych, a nie na zasadzie, że jest dowód albo go nie ma. Dlaczego tu napisałem wiersz zakładając się jak Pascal? Gdyż Pascal stworzył teorię, którą wszyscy przyjmują jako własną, nawet nie zastanawiają się, że on wymyślił. Pascal powiedział, że lepiej wierzyć w Boga, bo jeżeli Boga nie będzie, nic nie tracisz i żyjesz zgodnie ze swoją religią. A jeżeli Bóg jest, to jest zakład. To wygrywasz. Życie wieczne. A przy okazji żyjesz zgodnie ze swoją religią. I tak większość ludzi żyje i to nie jest złe, to jest normalne. Ale ja, i ten wiersz był tym pierwszym moim buntem przeciwko czemu? Przeciwko takiemu kupczeniu naszym życiem, nawet jeżeli chodzi o te najwyższe wartości. Dlatego pozostałem w tym wszystkim jako poeta, jako człowiek samotnikiem, który polega na wspólnocie, oczywiście duchowej, czy poetyckiej, czy innej, dla którego właśnie te drobne liryki, czyli poezja jest religią. To nie znaczy, że ja sam dla siebie jestem Bogiem, czy poezja jest Bogiem. Absolutnie nie. Nie. Poezja jest to skromna rzecz. Widzicie sami, <laughs> jaka to skromna rzecz. Ale może stać się pretekstem do rozwoju wewnętrznego w dobrym kierunku każdego człowieka. Ten, kto pisze i kto czyta, nie mówię tylko o wierszach, ale w ogóle ten, kto uczestniczy w wysokiej kulturze, staje się człowiekiem, który stara się na swoją własną odpowiedzialność zmierzyć się z życiem i śmiercią. Dziękuję.